Taki szoreczek, nie? Ja nie wiedziałem, ja byłem młody, nie wiedziałem, czy jakiś bilet kupić, czy cokolwiek, nie? I kolejka była chyba na trzy godziny stania, nie? Tylko zobaczyłem z okno w aucie i no. Pojechaliśmy do rodziny razem.
A teraz dziewczyny stoją, żeby ciebie zobaczyć trzy godziny.
Co?
A teraz dziewczyny stoją, żeby ciebie zobaczyć trzy godziny, nie?
Czasy się zmieniają, nie?
Czasy się zmieniają.
Ale pamiętam, pierwszy, jeden z pierwszych dni.
Fornal, mogę się przytulić było! Dawaj to!
That's how happens to be, that's how Co? Zazdrościsz znachorku, co?
Ile setów chyba dzisiaj?
Cześć.
Czemu sześć?
Cześć, mówię.
A cześć. Ja się pytam, ile setów? Setów, nie setek.
Przed Ukrainą planowaliśmy. Co jak będzie trzy zero?
Pewnie pięć. Szkoleniowo. Proszę bardzo, mina zadowolonego. To drzewko pokazuje, że jest nadzieja wszędzie, zobacz. Nawet na środku asfaltu. To nasze drzewko nadziei. Nawet w środku niczego może wyrosnąć coś pięknego.
Skaczesz?
Jeszcze nie. <laughs> Jeszcze kiedyś za parę dni.
Kiedyś wyjdziemy w pierwszej. No, że tego brakowało, żeby ci bilet no. Zamówiłem, namówiłem rodziców, żeby mnie zawieźli. Oni sobie mieli jechać do rodziny. No i mnie podwieźli mnie na... Wow! Podwieźli mnie na tego. Eee, podwieźli mnie tutaj i kolejka była, to był ten jeden z pierwszych taki szoreczek, nie? Ja nie wiedziałem, ja byłem młody, nie wiedziałem, czy jakiś bilet kupić, czy cokolwiek, nie? I kolejka była chyba na trzy godziny stania, nie? Tylko zobaczyłem z okno w aucie i no. Pojechaliśmy do rodziny razem.
A teraz dziewczyny stoją, żeby ciebie zobaczyć trzy godziny.
Co?
A teraz dziewczyny stoją, żeby ciebie zobaczyć trzy godziny, nie?
Czasy się zmieniają, nie?
Czasy się zmieniają.
Ale pamiętam, pierwszy, jeden z pierwszych dni.
Fornal, mogę się przytulić było! Dawaj to!
That's how happens to be, that's how Co? Zazdrościsz znachorku, co?
Dzień dobry.
Wiadomo, to gdyby nie ty, to byśmy nie wyszli z szatni. Hello, hello, hello.
Yeah, yeah. Uh, again, the accent is on us. Let's try to do the things that we are working on in reception, in service, in defense, in, in attack, in blocking. Um, uh, it, it's the last test we have before, before Friday. Um, that's it. I don't have much to say. Dawaj. Dawaj. Polska!
Siekieraty!
Coś tak widziałem stories, że siedzi i ta było coś było. Nie nagrywaj.
Za późno.
Złe skarpetki masz od tych butów, Tomek.
Chyba ty.
Tutaj zawsze jest fantastycznie. Spodek to jest mekka polskiej siatkówki, mimo że ta hala ma wiele lat, to gra się tutaj naprawdę przyjemnie, jest bardzo ciepło. Trybuny, mimo że wielkie, też te, które są na górze, one, one nie sprawiają wrażenia takiego molocha, który jest właśnie tymi trybunami oddalony strasznie od boiska. Tych ludzi tutaj czuć, są fajne punkty odniesienia, jest dobra widoczność, akustyka, także zawsze tutaj z przyjemnością, z przyjemnością wracamy i mam nadzieję, że będzie nam się grało tutaj dobrze. Myślę, że ostatnią rzeczą, nad jaką zastanawiamy się w sparingach, po sparingach jest to wynik. Skupiamy się i bardzo nacisk na to kładzie Nikola, szczególnie na naszej grze, na tym, jak ona wygląda. Widać, że od meczu z Ukrainą przez wszystkie kolejne spotkania ta gra ewoluowała. Na pewno, na pewno zwracamy zawsze uwagę na elementy, które wychodzą nam gorzej. W Spale w trakcie przygotowań mieliśmy kilka sesji wideo, oglądaliśmy nasze mecze, pojedyncze akcje z Bolonii, czy też ze wcześniejszych meczów Ligi Narodów. Nasz sztab naprawdę stara się nas przygotować w jak najlepszej mierze, nie tylko fizycznie, nie tylko technicznie, ale także taktycznie. Także podchodzimy do wszystkich swoich zadań bardzo na poważnie i tak jak powiedziałem i powiem jeszcze raz, skupiamy się na tym, żebyśmy jak najbardziej polepszali swoją grę.
Everything is in details. You know, one or two balls can change the the uh, uh, and uh, and the result. So I think it's it's important for us to focus on those small things uh, and continue to do the things that we are doing good. We will be ready.
Cześć, Bartek Kurek z tej strony. E, widzimy się w przededniu Mistrzostw Świata. Mam dla Was dwie wiadomości. Jedna jest super, to taka, że zaraz widzimy się na hali. Mam nadzieję, że przyjdziecie, będziecie nas wspierać od początku do końca e, tego trudnego dla nas turnieju. Druga już troszeczkę gorsza, e, ze względu na sytuację epidemiologiczną oraz covidową. E, będziemy się starać troszeczkę ograniczać nasze kontakty, żeby wyeliminować jakiekolwiek ryzyko, e, które mogłoby, mogłoby nam przeszkodzić e, w drodze, mam nadzieję, kolejny, kolejny fajny wynik. E, Proszę, zrozumcie nas, e, uszanujcie naszą decyzję, a mam nadzieję, że kiedy już turniej dla nas się skończy, a mam nadzieję, że skończy się dosyć późno, to będziemy mogli wszyscy razem długo, długo świętować. Dzięki.